Dzięki, Twilight. Moc twojej geody rozwiąże nam sprawę. Gotowa? Magia, start! Twilight! A!
To świetna okazja do przetestowania projektu z robotyki.
Ja bym wolała najlepiej jak się da dobraną do okazji ekwestriańską magię, ale okej.
O, ekstra! Jak zwykle robot zabiera nam naszą dobrze płatną pracę.
Tak, zaraz. Płacą nam za to?
I wprowadzamy Shiny City. Twilight, twój robot jest genialny! Powtórzmy to jeszcze raz od początku.
Powiedz, kiedy zacząć.